Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na haul złotówkowy. W lipcu i w sierpniu byłam bardzo częstym gościem w lumpeksach. Po prostu miałam dużo czasu i dużo ochoty na to, żeby pójść, poszperać, czegoś fajnego poszukać i później Wam oczywiście pokazać, więc dzisiaj przychodzę z takim właśnie filmem. Mam dużo złotówkowych perełek i od razu zacznę od pokazywania. Jestem z dwóch stron dosłownie obłożona tymi ciuchami, więc zacznę sobie od prawej i będę Wam po, po prostu po kolei wszystko pokazywać. Pierwsza będzie spódnica z River Island. Jest to szara spódnica maxi. Bardzo długa, ale fajna i powiem Wam, że jest dobra dla mnie na długość. Możliwe, że ją ktoś sobie po prostu ucinał. Mi to akurat nie przeszkadza, przynajmniej ja mam mniej roboty. No i taka szara spódniczka, myślę, że właśnie na jesień jak najbardziej mi się nada. Teraz pokażę Wam spodnie. Tak jak mam naprawdę ogromny problem, żeby znaleźć jakieś fajne spodnie po prostu w sklepie, tak tutaj znalazłam super cztery pary spodni po złotówce, z czego się naprawdę strasznie cieszę. Pierwsze to te spodnie moje a la boyfriend, które pokazywałam Wam, jak je wykonać w oddzielnym filmie. I są to takie zwykłe właśnie pudrowe spodenki. Uważam, że są super. Mogłam ich nie przerabiać, też by wyglądały fajnie, ale jednak jakoś lepiej się czuję, kiedy mają te nacięcia, dziury w kolanach i w ogóle. Bardzo często w nich ostatnio chodziłam, więc no bardzo udał mi się ten zakup. Kolejne to będą dżinsy. Mam dwie pary dżinsów. Pierwsze to są takie dżinsy z H and M-u. Ciemne, klasyczne. One na pewno kiedyś były w H and M, ja je widziałam, teraz już naprawdę nie, nie wiem, czy, czy są, czy nie są, nie mam w ogóle dostępu teraz do tego sklepu, ale są naprawdę bardzo ładne. Z tyłu wyglądają w ten sposób. I też oczywiście zapłaciłam za nie złotówkę, no był pomieszany wprawdzie z takimi spodniami e, eleganckimi, na kant i tak dalej, więc możliwe, że dlatego nikt ich wcześniej nie zauważył, ale ja je znalazłam, no i po prostu je wzięłam. E, kolejne to takie dżinsy z jasnego już dżinsu, przecierane. Te są dla mnie idealne na długość i też mają fajne kieszenie. Bardzo mi się też podoba to, że mają taką błękitną nitkę, tutaj właśnie, gdzie te elementy są wszystkie powszywane i to naprawdę super wygląda. I ostatnie spodnie to są takie typu haremki. One są z New Looka. To jest taki beżowy kolor, mają fajne kieszonki i są mi przed kostkę, ale wyglądają spoko, więc, więc też się cieszę. Teraz pokażę Wam sukienkę, e, która naprawdę skradła moje serce. Jest to sukienka w kratę, e, w kolorze czerwonym, z takimi błękitnymi, niebieskimi i białymi elementami.
Wygląda w ten sposób. Jest zapinana wprawdzie nie pod samą szyję, ale tworzy nam tutaj bardzo ładny dekolt. No i tak jak mówię, jest tutaj właśnie w pasie ma taki pas, który później tworzy nam piękny kształt sukienki. Co jeszcze ma fajnego, to guziczki, bo one są bardzo ładne, takie kobaltowe. No i uważam, że taką sukienkę musiałam wziąć i no i wzięłam. Ok, następną rzeczą będzie koszulka, taka koszulka, bluzka. Jest ona taka bawełniana, zapinana na guziczki. Możecie zobaczyć, długi rękaw, bordowa, taka naprawdę no, na jesień super. I to jest International. Ja ją widziałam właśnie na pół ceny, jak byłam, i później przyszłam na złotówkę i jeszcze na mnie czekała, więc też ją wzięłam. Teraz pokażę Wam dwie rzeczy nowe z metką. Nie wiem, jak one się uchowały właśnie w ten najtańszy dzień, ale znalazłam je, więc stwierdziłam, że muszę je wziąć. Pierwsza to jest taka spódniczka panterowa. Ona jest plisowana, może tego tak bardzo nie widać, ale ma takie delikatne plisy. No i tak jak mówię, ma jeszcze metkę, więc po prostu super oferta. I mam jeszcze taką piękną bluzkę, którą chyba pokazywałam Wam na Instagramie. Jest to taki cekinowy top z Atmosphere i on właśnie też jest z metką, jak tutaj widzicie. Z tyłu jest taki szary, szyfonowy, a z przodu jest po prostu wyszyty cekinami. Ja uważam, że to jest bardzo fajna sprawa na jakąś imprezę, czy nawet po prostu ubrać do jakichś jeansów. Fajnie to można wystylizować, więc uważam, że, że coś z tym na pewno wymyślę. Teraz pokażę Wam sukienkę, którą już mogliście zobaczyć u mnie na blogu. Tutaj Wam gdzieś wstawię zdjęcie, jak ja wyglądam w tej sukience. No i to jest sukieneczka rozkloszowana, trochę jeansowa, trochę w kratę. Jak widzicie, ma takie jakby łaty. Bardzo ładnie się układa. Górę ma trochę gorsetową, ponieważ tutaj jest związana z tyłu, ale ma też zapięcie z boku na zamek, więc jest to bardzo piękna sukienka i jest ona z River Island. Kolejną rzeczą jest sweterek, jest to mój najnowszy łup i to jest taki trochę jakby aztecki sweterek. Takie piękne wzory. Cudownie komponuje się po prostu z jeansami, bo są to takie kolory, które pięknie współgrają właśnie z takim typowym, klasycznym jeansem. No i to jest taki sweterek, który myślę, że będę nosiła po prostu jako bluzkę, już nic pod to nie będę zakładać, tylko spodnie i można ruszać. Teraz też sweterek, tym razem z Nexta. Jest to taki asymetryczny, beżowy sweter na długi rękaw. Ten sweter znalazła mi mama, bardzo się z tego powodu cieszę, bo jest cudowny i klasyczny, będę go mogła nosić naprawdę do wszystkiego. Kolejną rzeczą będzie spódnica, e, taka rozkloszowana, jeansowa spódniczka. E, z przodu ma guziczki, też to bardzo ładnie wygląda. Uważam, że za złotówkę to był świetny łup. I jest to firma Atmosphere.
Więc spoko. E, następną rzeczą będzie koszulka. Koszulka z ogromnymi ustami pastelowymi. Bardzo taka fajna, luźna. Ja też wzięłam sobie, to jest duży rozmiar, bo wiecie, no w szmateksach nie ma do wyboru rozmiarów, więc trzeba brać co jest tak naprawdę. Ale jeżeli coś fajnie leży, to naprawdę nie polecam Wam po prostu tak się przejmować, że oj, większy coś tam rozmiar czy dwa. No nie ma to naprawdę sensu. Jeżeli coś fajnie leży, to po prostu bierzcie już. Mam też pasek. Pasek sobie kupiłam, ponieważ tutaj po prostu w domu nie mam żadnego paska. I on jest taki w taką skórę. Znaczy to nie jest prawdziwa skóra oczywiście. No ale wiecie, i on jest bardzo fajny do spodni, szczególnie do tych moich boyfriendów. Bardzo ładnie się to prezentuje. Jedną z ostatnich rzeczy będzie bluza. Też jest ogromna, ale powiem Wam, że tak fajnie wygląda, jak się ubierze, że po prostu nie mogłam jej nie wziąć. To jest taka duża różowa bluza. Ona jest też z Atmosphere. Ma biały zamek. No i z tyłu oczywiście kaptur. Mam zamiar ją nosić pod moją jeansową parkę. Myślę, że to będzie całkiem fajnie wyglądać i nie będę jakiejś grubszej kurtki musiała zakładać, to wtedy oczywiście bluza, parka i mogę ruszać. I ostatnią rzeczą będą spodnie, które jak je zobaczycie, to pewnie Wam się nie spodobają, ponieważ są to <laughs> dzwony, takie po prostu szerokie spodnie, ale ja mam zamiar je skrócić, tylko jeszcze po prostu nie zdążyłam tego zrobić, a stwierdziłam, że wypada je pokazać, bo są naprawdę fajne. Ja je też kupiłam nowe z metką, tylko już je wyprałam. To jest jakaś firma Yes Yes Boot Cut. Nie znam tego. Ale jest, są fajne, świetnie się układają, mają tutaj z tyłu właśnie kieszenie, naprawdę są rewelacyjne. Więc jak je skrócę, to myślę, że będą po prostu moimi ulubionymi spodenkami. No i to by było na tyle. Koniecznie dajcie mi znać, czy film się Wam spodobał. Jeśli tak, to wiecie, kciuk w górę, żebym wiedziała, żeby więcej takich filmów Wam nagrywać. I do zobaczenia w kolejnych filmach.